Go.
Chciałem Wam opowiedzieć, w jaki sposób doszło do tego, że podczas naszych podróży mm, doszedłem do takiego wniosku, że oprócz naszego podróżowania, oprócz odwiedzania kraju i e, e, korzystania z tych wszystkich dobrodziejstw, które oferują nam rdzenne społeczności, trzeba coś dla nich przywieźć i poczułem taką wewnętrzną taki, taką potrzebę, żeby, żeby dzielić się z nimi naszymi możliwościami. Otóż któregoś dnia przyjechaliśmy do Apaporis, do Mitu. Naszym organizatorem przyjazdu był niejaki kapitan społeczności, który okazało się brał wszystko dla siebie i nie zostawiał im nic, i zostawił ich po prostu na lodzie po całej naszej wizycie, gdzie zapłaciliśmy bardzo dużo pieniędzy za to, żeby móc tam w ogóle przyjechać. Niby wszystko było oficjalnie organizowane. I wyjeżdżając stamtąd dowiedzieliśmy się, że ci ludzie zostali z pustymi rękami. W ten sposób doleciliśmy do miejscowości Mitu z Villarreal i zakupiliśmy dziewięć wielkich pudeł różnego rodzaju produktów codziennego użytku z zaufanym pilotem. Przesłaliśmy to samolotem z powrotem do nich, żeby coś po sobie zostawić. I nawiązała się fajna przyjaźń. Od tamtej pory dzwonią do mnie, chcą, żebyśmy przyjeżdżali. Ja już kiedyś o tym opowiadałem. I tak poczułem wtedy, że właściwie z takimi darami warto przyjeżdżać do społeczności. I następnym ruchem było zakupienie generatora dla Indian Witoto i Tajty Williama w Leticia. Później byliśmy w Timbiquí z ekipą telewizyjną z T V N-u, gdzie zakupiliśmy trzysta ileś, trzysta pięćdziesiąt zestawów szkolnych dla dzieci. W zeszłym roku zupełnie spontanicznie podczas wizyty u Indian Wiwa dowiedzieliśmy się, że jest wielka potrzeba nawodnienia pól uprawnych, więc zakupiliśmy dwa i pół kilometra rury takiej plastikowej, która sprowadza wodę z gór. A tym razem już zaproponowaliśmy od siebie przed przyjazdem, że chcemy przywieźć taką, taką darowiznę, takie ofiarowanie od nas. Dlatego chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy złożyli się na te datki, którzy wpłacili na zrzutce. Zakupy zrobiliśmy za kwotę około siedem i pół tysiąca złotych. Także na pewno będziemy starać się to podzielić równo, tak między te dwie społeczności. I myślę, że to jest początek albo już kontynuacja jakiegoś takiej, takiej tradycji w naszym, w naszym podróżowaniu, żeby odwiedzając tak odległe społeczności, które nie mają dostępu do dóbr niektórych, takiego podstawowego użytku, żeby właśnie takie rzeczy wozić i zostawiać po sobie dobry ślad.
I zmienia się zupełnie też charakter wtedy naszego podróżowania, zupełnie innego rodzaju zaangażowanie jest. Nie chodzi o to, żeby patrzeć na to wszystko z punktu widzenia turysty, tylko zaczyna, człowiek czuje, że jest aktywny w życiu tych ludzi. To jest najfajniejsze i to, jest, to sprawia przyjemność. Tak jak mówiłem, nie jest to jakaś wielka misja zmieniania świata, naprawiania świata i pomagania ludziom lepiej żyć. Może, może oni tak to odbierają, dla nas jest to po prostu wielka przyjemność móc od siebie coś dać. To jest najważniejsze w tym wszystkim. I chciałem podziękować jeszcze raz wszystkim, którzy się do tego wszystkiego przyczynili. Dziękuję.